Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów, partnerów wydarzenia, patronów medialnych, a także wykonawców serdecznie zapraszam Państwa na uroczystość z okazji sto trzeciej rocznicy odzyskania niepodległości. W programie prelekcja Droga do Niepodległej, którą wygłosi Jan Engelgard, a także koncert muzyki klasycznej i patriotycznej w wykonaniu solistów Polskiej Opery Królewskiej oraz Teatru Wielkiego Opery Narodowej. Pamiętając o spuściźnie przodków, budujmy Polskę, w której miłość do naszej małej ojczyzny, naszego kraju Polski, troska o polską tożsamość i tradycję nie stoją w sprzeczności, lecz przyczyniają się do integracji europejskiej, wzbogacania wzajemnego potencjału gospodarczego, intelektualnego i kulturalnego, a także głębszego porozumienia współczesnych Europejczyków. Szanowni Państwo, przeżyjmy to święto wspólnie. Zapraszamy.